Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie z Rossmanna. Dzisiaj no dużo nowości no nie powjeżdżało, aczkolwiek pokażę Wam aktualne promki. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Promocja ta obejmuje do dnia jutrzejszego, czyli do dwudziestego pierwszego marca. Tutaj mamy żele Resibo, przecenione o dziesięć złotych, obecnie na promocji. Składy czyściuteńkie, zero jakichkolwiek zastrzeżeń, nie wysuszają skóry, choć wersja właśnie Summer mi bardziej się podoba, jeżeli chodzi o zapach. Tutaj mamy oczywiście produkty Johnny Tens do higieny intymnej, jak i również wkładki, podpaski, tampony. No tutaj mamy na wyprzedaży płyn do higieny intymnej, czyli go żegnamy z Rossmanna. No i tutaj macie promocję na tampony, które nie są bielone chlorem, są pozbawione plastikowych, szkodliwych adsorbentów, które są sprawcą infekcji u kobiet i częstych wizyt u ginekologów. Chusteczki do higieny intymnej Yukaja na promocji o trzy złote tańsze za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Składy genialne. Także Yukaja to tutaj, jeżeli chodzi o higienę intymną, to wszystko ma genialne, zero jakichkolwiek zastrzeżeń, polecam śmiało. Tutaj mamy na promocji żele pod prysznic Only Bio, oczywiście pistacja i sakura wyprzedane. Tylko malina, dawna malina została, a nowości poszły w siną dal i jeszcze dalej, popłynęły sobie łódką, także ich nie ma. I tutaj mamy na promocji jeszcze te kremowe żele z Jopa, też o siedem złotych tańsze, za piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To są takie półsyndetowe, półżelowe formuły, bardzo regenerujące. Strefa intymna i tutaj mamy olejek do stref intymnych na wyprzedaży, czyli żegnamy go w Rossmannie. Pozostałe produkty zostają bez zmian i tutaj macie promocję, że minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt przy zakupie dwóch, tak? Czyli kupujecie jeden, a za drugi płacicie minus pięćdziesiąt procent taniej. No i Yukaja jest na promocji też, także ja badaj do przodu. Ten płyn do higieny intymnej ma w pełni bezpieczny, wzorowy skład, zero jakichkolwiek zastrzeżeń, także on śmiało moją rekomendację. Cudowne składowo kremy do rąk Only Bio, oczywiście malina i pistacja wyprzedane na promocji za osiem złotych czterdzieści dziewięć groszy. Także zdecydowanie jak najbardziej, jeżeli w waszych Rossmannach są dostępne, to śmiało bez zastanowienia te kremy do rąk są spoko, można je brać. Także jak najbardziej, ale na promocji także się opłaca. Tutaj mamy kurację do rąk od Yukai, odżywczą maskę do rąk i serum do dłoni i paznokci, również na pełni bezpieczny i wzorowy skład, zero jakichkolwiek zastrzeżeń, także jak najbardziej Yorkaję mogę do rąk polecić. To jest mega intensywna pielęgnacja, bardzo mocno regenerująca, rekonstrukcyjna, także ja bada. Nasze ukochane zapachy Oriental Essence na promocji za trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj już resztki zostały. Patrzcie, była dostawa i co, i się skończyło. Chodakowskiej zapachy na promocji również i one są bezproblemowo dostępne. Najpiękniejszy to jest ten srebrny właśnie zapach The Reset. On jest najpiękniejszy, wszystkie inne od Chodakowskiej mi się nie podobają, tylko ten srebrny mi się podoba. No ale Oriental Essence to zobaczcie jakie pustki.
Praktycznie nic nie zostało. <laughs> Tutaj balsamy do ciała od Mia i również na promocji o osiem złotych tańsze. Elektrolitowe, olejkowe serum do ciała, takie natłuszczające i balsam na zapalenie okołomieszkowe z kwasami, który się stosuje trzy noce pod rząd solo w tygodniu w trakcie zakaz innych kwasów, peelingów i retinoidów na ciało. Tutaj mamy oczywiście mleczko do ciała malinowe, również na promocji. Także się opłaca, mega skład jest genialny. Nowości Sakura i Pistacja oczywiście nie są na promocji, bo to dopiero co weszło do Rossmanna. Soraya Probio, baza pod makijaż i delikatny podkład prebiotyczny. Także jak najbardziej ze składami cudownymi za trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to naprawdę mega atrakcyjna oferta. Jeżeli lubicie, to warto się zaopatrzyć. Jedyne dwie maseczki do twarzy ze Skin Clinic od Bielendy z dobrym składem, bo pozostałość to syf, za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świetne nawilżenie, świetna regeneracja, świetne rozświetlenie skóry. One robią dużo na skórze dobra. Płatki pod oczy Isany, wszystkie z genialnym składem. Tutaj serduszka za trzy czterdzieści dziewięć, hydrożelowe dwa czterdzieści dziewięć, awokado dwa czterdzieści dziewięć, a witamina C wyprzedana zero nul. Stan magazynowy zerowy, nie ma. Tylko tak jak najbardziej tutaj poza tą witaminą C, której nie ma i tak wszystkie Wam polecam. Maseczki Mia są też objęte promocją trzy w cenie dwóch, także jak najbardziej się to opłaca. Tylko ta pośrodku właśnie oczyszczająca ma alkohol, więc jej nie kupujcie, jest bezużyteczna. Czerwona, niebieska i żółta są wartościowe. Wyprzedaż, pożegnanie maseczki Ziaja, miód tapioka i manuka naszych cudów w Rossmannie była wyprzedaż, ani jednej nie zostało. Nul, totalne zero, nic. Ani jednej sztuki już nie ma. Także mogę powiedzieć, że oficjalnie pożegnaliśmy te maski. Tutaj mamy Make-up Academy, podkład rozświetlający mineralny z genialnym składem. No wcześniej promki były po dyszce tych podkładów, a teraz trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jak najbardziej te Wege Flumi podkłady mają cudowne składy, są rozświetlające, także jak najbardziej. Jest to jedyna baza z Bielendy z dobrym składem, ta złota, dwadzieścia cztery K. Pozostałe trzy mają mikroplastiki, parabeny i kancerogeny. Tylko ta złota ma dobry skład. I nawet szczerze powiedziawszy, szkoda jej używać jako bazy, bo skład ma typowego serum do twarzy, które będzie pojędrniać i rozświetlać skórę i działać anti-aging. Także złote tylko ok. Promocja na sól do kąpieli ze starej mydlarni. To niedawno weszło do Rossmannów, aczkolwiek już jest na promocji. Sole do kąpieli mają w pełni bezpieczny, czysty, wzorowy skład, także ja zastrzeżeń żadnych tutaj nie zgłaszam. Na pozostałe produkty od starej mydlarni również jest promocja, nawet o dziesięć złotych.
Także no to dość sporo. I tutaj ma wszystko wzorowy skład, co tutaj widzicie, to to wszystko ma wzorowy skład, co tutaj właśnie widzicie. Ale idąc do serii zielonej, to w zielonej serii jedynie żel jest do śmieci, o właśnie ten, bo ma kancerogenny S L S. Więc ten żel zielony do podłogi idealny, ale reszta zielonej serii ma cudowny skład i jak najbardziej można ją śmiało, bezproblemowo kupować. Będąc w Rossmannie, wylosujcie sobie taką ala wróżbę i zobaczcie, co Wam się wylosuje. No mi się wylosowały same prawdziwe rzeczy, muszę powiedzieć. Tutaj mamy oczywiście na promocji Isana Gold Brilliance, też świetne produkty anti-aging za dwanaście czterdzieści dziewięć, za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, serum za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Te produkty były wielokrotnie już recenzowane i opiniowane na moim kanale, także ja tutaj nic więcej po prostu nie mam do dodania. Seria Uzdrowisko z retinalem, do stosowania jeden produkt z tej serii, trzy noce pod rząd solo w tygodniu w trakcie zakaz innych kwasów, peelingów i retinoidów, obowiązkowo S P F pięćdziesiąt, nie w ciąży i nie w trakcie karmienia piersią. I kupując produkt Uzdrowisko, na przykład serum, to już nie kupujesz kremu, jeden produkt stosujesz z retinalem. Idealne na swoją drogę z retinolem, z retinalem na początek, aczkolwiek takie składniki stosujemy do końca kwietnia, więc czy jest sens włączać na ten miesiąc ten składnik aktywny? Hm, nie powiedziałbym. Tutaj mamy dalej promkę trzy w cenie dwóch na Mia, też na świetne składowo produkty ze wzorowymi składami. Z tej serii tylko nie warto kupować serum probiotycznego, bo ma alkohol do skóry trądzikowej, rozwali B H L. Krem z filtrem do twarzy jest tłusty, ciężki, klejący i daje siny, zmęczony wygląd twarzy, więc S P F pięćdziesiąt do twarzy nie polecam. A na nowości, czyli egzosomy i S P F pięćdziesiąt pod oczy nie ma promocji, bo to dopiero do Rossmanna weszło. Ale tutaj na krem z gabą jest promocja, jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Tutaj produkty oczyszczające Mia, na nowości nie wejdzie Wam promocja, ponieważ te produkty dopiero weszły do Rossmanna. Na te produkty, które są już w regularnej sprzedaży od dawna, promocja trzy w cenie dwóch. Z tej serii nie polecam tylko micelarnej esencji do demakijażu, ponieważ zawiera alkohol denat. Tutaj na A A Lab macie drugi produkt minus pięćdziesiąt procent taniej, także zdecydowanie również fajna inwestycja. Zdecydowanie fajna w porządku inwestycja. Także jak najbardziej tutaj również macie moją rekomendację, jeżeli chodzi o produkty myjące Lab. Resibo, żel do mycia twarzy i olejek do demakijażu o dwie dychy ponad przeceniony, także to też jest dobra opcja. Składy genialne, zero jakichkolwiek zastrzeżeń, także nie mam tutaj żadnego problemu. Śmiało mogę te produkty również zarekomendować. Ja nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań. No i Only Bio, szampony z dobrym składem, bo wiecie, że ten na objętość to śmieć, on ma poliester w składzie, ale na pozostałe produkty Only Bio Tutaj te, które Wam pokazuję, mają dobre składy. Też trwa jeszcze promka w Rosku. Na maski do włosów, tak? Tutaj mamy emulsję łagodzącą do podrażnionej skóry głowy. Także promocja w toku. Promocja trwa do dwudziestego pierwszego marca, ta promka trwa. Także do jutra. Bo kiedy to nagrywam, jest dwudziestego marca. Także jak najbardziej oleje do olejowania włosów. Tutaj również nie ma żadnego problemu. Promocja na mydła w płynie od Only Bio, Malina, Sakura jest nawet na promocji. I papaja z cudownym składem, także jak najbardziej za dziesięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Powiem szczerze, że grzech nie kupić. Naprawdę grzech nie kupić. Cudowne składy nie wysuszają dłoni, polecam gorąco. Warto więc je kupić, jak nie mieliście je wypróbować. No i peelingi do ciała Only Bio, oczywiście pistacja wyprzedana za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się film podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam dobrą energię. Do zobaczenia. Pa!